Naciśnij menu w lewym górnym rogu ekranu i przejdź do przycisku Preautoryzacja. Wpisz kwotę transakcji i naciśnij Zatwierdź. Włóż kartę do terminala, przeciągnij ją lub wpisz dane karty ręcznie. Jeśli karta jest zagraniczna, pojawi się ekran wyboru waluty. Dostaniesz wydruk potwierdzający preautoryzację. By dopełnić preautoryzacji, wybierz w menu opcję Dopełnienie preautoryzacji. Wprowadź kwotę, którą chcesz obciążyć kartę. Kwota dopełnienia nie może przekroczyć kwoty preautoryzacji. Włóż kartę do terminala, przeciągnij ją lub wpisz dane karty ręcznie. Jeśli karta jest zagraniczna, pojawi się ekran wyboru waluty. Wprowadź kod autoryzacji z wydruku potwierdzającego preautoryzację. By zakończyć proces, potrzebny jest podpis właściciela karty.